Ten tak już którego sobie?
No widać, że to młody ptak, ponieważ jeszcze nie do końca kontroluje swoje emocje. W momencie, kiedy zaciska się na rękawicy, dla niego to jest polowanie. On myśli, że jesteśmy na polowaniu i może bardzo łatwo zapomnieć się, zacisnąć za bardzo, wtedy już tego absolutnie nie kontroluje.
No i nie mógł być.
Kiedy macha ogonkiem, to znak, że jest gotowy do ataku. W ten sposób ptaki te komunikują się między sobą, bo trzeba Państwu wiedzieć, że myszołowce towarzyskie no nie bez powodu nazywają się towarzyskimi. Są to jedyne ptaki drapieżne. Myślę, że możemy dać mu już ostatnią nagrodę. No proszę Państwa, wielkie brawa dla niego. To naprawdę jego debiut. Dużo pracowaliśmy nad tym, żeby zaufał nam i żeby mógł tutaj w Państwa towarzystwie i dla Państwa latać w tak nieskrępowany sposób.